Cześć, z tej strony Anita. Dzisiaj mamy czwartek, no także czas na polecenia. No i tym razem będzie to książka, którą poleciła mi Sandra pod ostatnim moim filmem. No Sandra napisała, że warto, żebym przeczytała pierwszą książkę właśnie Asi Glogazy, czyli SlowFashion. No, ja się zastanawiałam, czy właściwie ta książka jest w stanie mnie czymkolwiek zaskoczyć. No i powiem Wam, że jestem zaskoczona i to bardzo, bardzo pozytywnie. Praktycznie książkę przeczytałam w jeden weekend. No, jesteśmy gdzieś tam w plenerze, więc pewnie słyszycie rozbawione dziewczyny, rozbawionych ludzi. No ale do rzeczy, do książki, do opisu. Książka traktuje o, no jak się możecie domyślać, o garderobie, o naszej szafie, o sposobie ubioru. Jest o tyle wyjątkowa, że nie mówi tylko i wyłącznie o takich rzeczach oczywistych, o tym, nie wiem, ile na przykład powinniśmy mieć określonych strojów. Asia tutaj podkreśla, że tak naprawdę to wszystko zależy od nas, zależy od naszego trybu życia. Podkreśla również ciekawą kwestię, że tak naprawdę nie stać Cię najczęściej na tanie ciuchy. No i dlaczego? Często jest tak, że my coś kupujemy, no my, szczególnie kobiety, wydaje mi się, że facetom się to rzadziej zdarza, ale kupujemy coś pod wpływem impulsu. Powiedzmy za jakąś szmatkę docelowo producent chciał sto dwadzieścia złotych, szmatka jest przeceniona na złotych trzydzieści, no i my to odruchowo gdzieś tam bierzemy, albo całkiem spoko wygląda, albo a do tego jeszcze trochę schudniemy. No i potem się okazuje, że tych szmatek to jest taka no, cała sterta. No być może u niejednej z Was będzie to jedna, dwie, trzy takie nietrafione rzeczy, których człowiek na sobie nie miał. No a u niejednej z Was zbierze się taka pokaźna kolekcja. No i Asia na początek radzi uporządkować rzeczy, przesortować, w czym chodzimy, w czym nie. No i zwyczajnie w świecie z większością rzeczy, w których po prostu nie chodzimy, pożegnać się, no i skompletować garderobę, która nam odpowiada. Ale najśmieszniejsze jest to, że kiedy kończycie, tą, kończycie czytać tą książkę, to wcale nie macie ochoty iść na zakupy. Macie ochotę najpierw zrobić porządek w tym, co macie, potem być może poszukać jakichś inspiracji w internecie i w ogóle. No i powiem Wam, że no naprawdę jest mnóstwo, mnóstwo przydatnych wskazówek. Asia również doradza, w jaki sposób kompletować garderobę, jeżeli chodzi właśnie o tą naszą aktywność, tak? Wiadomo, zupełnie inaczej będzie wyglądać garderoba sportowca, zupełnie inaczej osoby, która no, większość swojego czasu spędza na przykład w biurze, w którym obowiązuje taki dress code. Mm, oczywiście jest również sporo ciekawostek, jeżeli chodzi o dobór materiałów. Na przykład Asia wyjaśnia, czym się różnią poszczególne tkaniny, co najlepiej kupić na przykład z bawełny, co z wiskozy, co z lnu.
Mało tego, zaznacza również, w jaki sposób dbać o nasze ciuchy, żeby posłużyły nam dłużej. No i właśnie jakie produkty wybierać, żebyśmy były jak najdłużej zadowoleni. No i uwaga, ma nawet triki na to, żeby nie znudziły nam się ciuchy. Jeżeli jesteście ciekawe, ciekawi być może, jeżeli również wśród nas, wśród nas, wśród oglądających są panowie, no to sięgajcie po tą książkę, ja ją z czystym sumieniem polecam. Mi się podobała bardzo. No jeżeli Wam się podoba to polecenie, to oczywiście kciuk w górę. No i co? Do usłyszenia w kolejnym poleceniu. Cześć!